Hola amigos, z tej strony Kacper Wośkowiak, Rower.org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na szósty odcinek naszego rowerowego podcastu Viva La Vuelta, serii, w której na bieżąco omawiamy wydarzenia z trasy hiszpańskiej Vuelty. Przez weekend działo się naprawdę sporo. Atakował i zyskiwał Roglic, tracił Evenepoel. Belg jednak zdał test, utrzymał pozycję lidera w niesprzyjającym terenie, czyli na bardzo, bardzo trudnych, długich, stromych podjazdach, które także osiągały bardzo dużą wysokość nad poziomem morza, czyli mówimy oczywiście o Sierra de la Pandera i Sierra Nevada, o których sobie omawialiśmy w poprzednim odcinku podcastu. No ale jednak jego największy rywal, czyli Słoweniec Primoz Roglic, poczuł krew i szansę na przejęcie czerwonej koszulki w trzecim tygodniu wyścigu. Kluczowe wydarzenia dla losów wyścigu miały jednak miejsce po dniu przerwy na płaskim etapie do Tomares. Rywalizacja przebiegała w spokojnym tempie, odjechali tylko kolarze hiszpańskich zaproszonych ekip, ale do czasu. Primoz Roglic postanowił nie czekać na góry i ruszył na hopce 2,5 km przed metą, licząc na sekundy zysku. Za Słoweńcem pojechali tylko sprinterzy zainteresowani walką o zwycięstwo etapowe. Mads Pedersen, Pascal Ackermann, Danny Van Poppel i Fred Wright. Rogla nie oglądał się za plecy i podyktował mocne tempo aż do ostatniej 300-metrowej prostej. Wtedy za jego koła wyszedł Mads Pedersen, który wytrzymał finisz do samej kreski. Drugie miejsce zajął Ackermann, trzecie Van Poppel. Roglic chciał siąść na koło właśnie trzeciego Van Poppela, ale spiął się kierownicą z Fredem Wrightem i poleciał w bardzo ekwilibrystyczny sposób na ziemię. Niestety ten upadek kosztował go bardzo, bardzo wiele. Wydarzył się także przy dosyć dużej prędkości. Finisz co prawda nie był po płaskim, bo prowadził po delikatnym nachyleniu 2-3%, no ale Rogla na metę wjechał poturbowany ze szlifami i bardzo, bardzo mocno krwawiącym łokciem, także bardzo, bardzo mocno uszkodzonym kolanem. To olbrzymi pech, no ale to niestety także incydent wyścigowy. Nie można tutaj ani obwinić Wrighta, ani organizatorów, ani Roglicia. No, takie sytuacje się po prostu zdarzają. Wiadomo, że Roglic nie jest kolarzem, który słynie z takich umiejętności technicznych, często się przewraca, zalicza dziwne wywrotki, no ale tym razem po prostu to był zwykły, po prostu pechowy bardzo incydent wyścigowy. Mimo zysku 8 sekund nad pozostałymi rywalami, dalszy udział Roglicia we Vuelcie stanął pod znakiem zapytania. To tym bardziej niesprzyjająca dla niego wiadomość, bo Remco Evenepoel zgłosił defekt i tak naprawdę ostatnie 3 kilometry przejechał sobie w bardzo, bardzo spokojnym, no takim niemal spacerowym tempie. Dzisiaj rano zespół Słoweńca poinformował o jego wycofaniu, a tak mówił dyrektor sportowy Eddie Engels.
The moment the crash is about to happen, the camera is moving.
I did not see any strange move in the group. So in the end, to me, it looks like it's really an unlucky race incident without anyone to blame, but just bad luck with big consequences.
To duża strata dla atrakcyjności całego widowiska, bo Rogla zapowiadał ofensywne ściganie w trzecim tygodniu. Choć nie jest zawodnikiem stricte ofensywnym, bo jego ruchy często ograniczały się do ostatnich kilku kilometrów konkretnych podjazdów, nawet do ostatniego kilometra, mimo że miał dużą przewagę sił, możliwości, no to mógł urozmaicić się ściganie w pobliżu Madrytu. Wiadomo, że Roglic też pokazał na w weekend. Na 14 etapie ruszył bardzo mocno, ruszył bardzo wcześnie, pojechał świetnie, natomiast już na kolejnym odcinku, mimo że wydawało się, że będzie po raz kolejny zyskiwał nad Evenepoelem, no zaatakował dopiero na ostatnim kilometrze i zyskał tylko kilkanaście sekund. Być może Evenepoel by się wybronił, ale tego się już niestety nie dowiemy, bo Roglic w tym wyścigu już dalej niestety nie jedzie i to jest bardzo, bardzo pechowy sezon dla starszego ze Słoweńców. Defekt lidera wyścigu odbił się głośnym echem w mediach społecznościowych. Na Evenepoela wylała się fala hejtu, podkręcana różnymi teoriami spiskowymi. Dlatego dokładnie przeanalizowałem sytuację, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Zacznijmy od tego, że przepisy były znane sędziom i wszystkim zespołom dokładnie na długo przed rozpoczęciem Vuelty. Nawet każdy z kibiców mógł pobrać sobie obszerną książkę wyścigu w formacie PDF z oficjalnej strony. Finisz należał do tych z gatunku chaotic, czyli chaotycznych, ale na ostatnich 3 km obowiązywała strefa ochronna. I tutaj nie ma żadnego ale, które można podważyć. Choć oczywiście organizatorzy mogli wyłączyć strefę ochronną na etapie planowania trasy. Odcinek 16 uznali jednak za sprinterski, no i dlatego obowiązywała zasada 3 km strefy ochronnej. A jak to wyglądało w telewizorach? No, pociąg Quick-Stepu jechał na czele peletonu jeszcze jakieś 7 km przed metą. Lidera wyścigu asekurowali wtedy Remi Cavagna, Ilan Van Wilder i bodajże Louis Vervaeke, albo może Dries Devenyns, no ciężko tutaj było mi tego trzeciego kolarza z Quick-Stepu rozpoznać. Warto odnotować, że w tym samym czasie defekt zgłosili szybcy kolarze Kaden Groves, co widzieliśmy na ekranach telewizorów, oraz Daryl Impey, co wiemy z radia wyścigu. Najprawdopodobniej Evenepoel także złapał defekt w tym momencie, bo jakość nawierzchni pozostawiała wiele do życzenia i przebicie opony w takim miejscu to po prostu normalka. Ostatni raz Belg pojawił się na ekranie telewizorów 6,6 km przed metą, kiedy spływał do środka grupy. Potem zobaczyliśmy już lidera wyścigu czekającego na wymianę rowera na poboczu po przejechaniu krytycznego trzeciego kilometra. Evenepoel, czując uchodzące powietrze z opony, postanowił przeczekać zgłoszenie defektu aż do strefy ochronnej. Jak na niewielki staż na kolarskich szosach, 22-latek pojechał inteligentnie i wykorzystał przepisy. To naprawdę bardzo, bardzo mądre zachowanie i warto go pochwalić, bo w takim momencie, kiedy pompuje krew, bardzo mocno pompuje, serce bardzo mocno bije, no czasami łatwo popełnić jakąś pochopną decyzję, jakąś pomyłkę, no a Remco zachował zimną krew. Podobną sytuację na Giro miał Hindley, który na jednym ze sprinterskich etapów zgłosił defekt, został za peletonem, a wtedy tam ciężko było się utrzymać w grupie, bo jechała ona naprawdę bardzo dużym tempem i robiły się, że tak powiem, delikatne ranty. No wtedy nikt krytyki nie podnosił. Ale teraz ostatnia, najważniejsza kwestia. Czy ten defekt naprawdę był? Tak, na podstawie zdjęć i filmów zarejestrowanych przez kibiców widać miękką oponę w rowerze Evenepoela. Nie był to pełny kapeć, a częściowy, kiedy powietrze uwalnia się stopniowo. Dlatego myślę, że nie ma tutaj powodu do robienia tutaj żadnych teorii spiskowych, ani hejtowania Remka. No, po prostu takie jest kolarstwo. Co działo się dzisiaj w środę? Odcinek zakończył się przy klasztorze Tentudia. Wygrał doświadczony już weteran kolarskich szos Rigoberto Uran, który tym właśnie zwycięstwem skompletował kolarskiego hat-tricka. Wcześniej wygrał etapy na Giro d'Italia, wygrał także etapy na Tour de France, no ale triumfu na Vuelcie jeszcze mu brakowało w jego portfolio. Teraz dopisał go. Wiemy oczywiście, że przyszłość Rigoberta Urana jest cały czas niepewna. Kolumbijczyk cały czas nie podjął jeszcze decyzji, czy będzie kontynuował swoją karierę. No jeśli oczywiście tą karierę będzie kontynuował, to wiadomo, że w barwach Education First. No ale tej decyzji jeszcze Uran po prostu nie przedstawił, jej nie ogłosił, ale myślę, że to zwycięstwo będzie takim albo ukoronowaniem jego bardzo, bardzo długiej i owocnej kariery, albo da mu jeszcze kopa i motywację do dalszych treningów, no i starania się jeszcze powalczyć z tą falą młodzieży, która wchodzi nam do peletonu. No to była naprawdę świetna walka w ogóle, ucieczki, dużo zwrotów akcji, dużo zaciętej walki, dużo ataków, ale także brak takiego niezdecydowania wśród innych zawodników. Nie było takiej sytuacji, że któryś z uciekinierów oglądałby się na siebie, no i przestałby pracować i ktoś po prostu łatwo by odjechał innym. Takiej sytuacji nie było. Najpierw atakował Lawson Craddock, potem próbował Marc Soler, próbował Jesus Herrada, próbował Quentin Pacher, próbował Clement Champoussin, no ale ostatecznie to Rigoberto Uran zachował się najlepiej, wytrzymał wszystkie ataki i na finiszu jeszcze dodatkowo przyłożył, uciekając spod topora goniącego Quentina Pachera, dla którego też był to bardzo ważny dzień, bo zajął drugie miejsce. To jego najlepszy wynik, on cały czas nie ma zwycięstwa w zawodowej karierze. To oczywiście już dosyć wiekowy kolarz Groupamy, który z roku na rok zalicza progres, potrafi powalczyć na ściankach. Wczoraj przecież był bardzo wysoko na etapie, przeprowadził peleton na szóstym miejscu. Wcześniej też bywał wysoko na tych właśnie takich trudniejszych etapach, w tych finiszach takich uphilowych. No a teraz pokazał się także z dobrej strony na stromym podjeździe, no ale tego zwycięstwa pierwszego w karierze jeszcze nie osiągnął. Co działo się z tyłu, co działo się w grupie faworytów? Zaatakował Enric Mas, króciutko, bo zaraz za nim ruszył w pogoń Remco Evenepoel, który oczywiście Szybko skontrował Hiszpana, złapał go, no i potem tempo siadło. Z grupy faworytów wysforował się na czoło João Almeida, za którym pognał Miguel Angel Lopez, bo oczywiście Almeida zagraża, może nie aż tak bardzo bezpośrednio, ale zagraża Lopezowi w walce o podium jeszcze w wyścigu. Almeida jest przecież szósty, natomiast Lopez popełnił troszkę taki, no tak powiem, taktyczny błąd, bo jego pracę na końcu wykorzystał Juan Ayuso, który przyjechał na metę razem z Remco Evenepoelem i Enriquem Masem. Za nimi gdzieś tam ze stratą kilku sekund przyjechał Carlos Rodriguez. No a Miguel Angel Lopez tych sekund stracił już troszeczkę więcej, oczywiście niedużo. Oczywiście te straty da się nadrobić na dwóch pozostałych górskich etapach, no ale wydaje mi się, że walka o podium, o trzecie miejsce będzie rozgrywać się właśnie na te sekundy i te sekundy mogą być w ostatecznym rozrachunku bardzo, bardzo, bardzo cenne dla najmłodszego z tych zawodników, czyli jadącego w białej koszulce Juana Ayuso, który oczywiście w tej klasyfikacji nie jest liderem, bo w tej klasyfikacji liderem jest także Remco Evenepoel. Mads Pedersen robi furorę na hiszpańskiej Vuelcie. Duńczyk, który zrezygnował z udziału w Mistrzostwach Świata w Australii, jest w kapitalnej, no wręcz genialnej formie. Wygrał dwa etapy. Wygrał odcinek 13 i 16. Dwa sprinterskie, zakończone jednak na trudnych, uphilowych finiszach, no gdzie nie miał sobie równych i bardzo, bardzo łatwo ogrywał swoich rywali. Mówiłem to już podczas podcastów z cyklu Bonjour Tour. Wydaje mi się, że w tym roku oglądamy jedną z najlepszych wersji Pedersena. Jest niesamowicie pewny, praktycznie od początku sezonu jest w gazie, bo już na Grand Prix de Marseille, czyli pierwszym wyścigu na koniec stycznia, zajął chyba drugie miejsce. Potem na Etoile de Bessèges wygrał etap, także od początku sezonu jest w gazie, od początku sezonu utrzymuje niesamowitą formę i tak naprawdę tylko podczas Tour de France miał troszeczkę problemów ze swoimi przeciwnikami. Oczywiście mówię w walce na takich klasycznych, zwykłych finiszach, gdzie po prostu nie miał takiej prędkości. Tutaj, kiedy pojawia się okazja do zafiniszowania troszeczkę dłużej, zafiniszowania na delikatnym procencie, nikt nie jest w stanie po prostu wyjść mu z koła. To pokazał przede wszystkim we wtorek. Kiedy wyszedł z pleców Roglicia, do mety było jeszcze około 200-250 metrów, a Pascal Ackermann czy Danny Van Poppel nie byli mu po prostu w stanie wyjść z koła. Zwycięstwo w klasyfikacji punktowej jest niemal pewne. Ma w tym momencie 200 punktów przewagi nad drugim Fredem Wrightem, no i troszeczkę więcej nad trzecim Markiem Solerem w tej klasyfikacji. No i wydaje się, że jeśli oczywiście dojedzie do mety, to tą koszulkę zgarnie już nawet matematycznie żaden z zawodników nie ma szans zabrania mu tej zielonej koszulki, koszulki punktowej. No myślę, że jeśli byłby w takiej formie na Tour de France, to nawet może mógłby powalczyć z Woutem van Aertem o zieloną koszulkę. Tam oczywiście miał inne cele, ale tam też oczywiście swój etap zgarnął. To był dokładnie etap 13, tak samo jak podczas hiszpańskiej Vuelty.
No i jeśli wygra jeszcze w przyszłym roku etap na Giro d'Italia, to być może zostanie kolarzem, który zdobył taki tak zwany kolarski hat-trick, czyli zwycięstwo na chociaż jednym z etapów wszystkich trzech wielkich turów. No, najszybciej to może zrobić i wtedy byłoby to naprawdę spore, spore osiągnięcie. Szkoda, że Madsa nie obejrzymy na Mistrzostwach Świata, to na pewno duża strata. Przy takiej trasie oczywiście jego szanse byłyby ograniczone, ale chętnie bym go zobaczył w roli takiego jokera bardzo silnej reprezentacji Danii. Co czeka nas w kolejnych dwóch dniach hiszpańskiej Vuelty? Etap 18 połączy Trujillo z Alto de Piornal. To będzie naprawdę trudne wyzwanie na tym etapie wyścigu. To będzie etap górski zakończony na podjeździe. Alto de Piornal kolarze pokonają dwukrotnie. To wspinaczka, która liczy sobie około 13 km i średnie nachylenie 5%, maksymalnie nachylenie dochodzi do 12%. To nie jest bardzo, bardzo trudne wyzwanie, bo ten podjazd jest w miarę regularny, nie ma półek, nie ma ścianek, no i przypomina bardziej te alpejskie podjazdy z Tour de France. Robotę może zrobić dystans tego etapu, który liczy sobie aż 192 km. No ale nie spodziewam się, żeby o zwycięstwo etapowe powalczyli faworyci wyścigu. Spodziewam się, że losy etapu rozstrzygnie raczej ucieczka. Natomiast w piątek kolarze pokonają zaledwie 138 km. No, odcinek będzie się kręcił w okolicy Talavera de la Reina w rejonie Kastylia i Leon. Po drodze wyrosną dwie premie górskie, to będzie ten sam podjazd Puerto de Pielago drugiej kategorii. To podjazd, który liczy sobie 9,3 km i 5,6%. Z drugiej wspinaczki do mety w Talavera de la Reina zostanie tylko 40 km. No jednak jest to oczywiście stromy, stromy podjazd, bo to jest taki już podjazd bardziej z stylu hiszpańskiej Vuelty. Ma swoje procenty, no ale nie spodziewam się, żeby któryś z faworytów atakował tak daleko przed metą, no mając jeszcze w zanadrzu ten 20., ostatni decydujący etap wokół Madrytu. Tym akcentem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mówił Kacper Wośkowiak, Rower.org. Usłyszymy się w kolejnym materiale już w najbliższy piątek, kiedy zapowiemy sobie etap 20, ostatni, na którym jeszcze coś może się wydarzyć w tym wyścigu. No i oczywiście omówimy sobie pokrótce wydarzenia dwóch następnych dni. Przypominam oczywiście o łapce w górze i subskrypcji. Dzięki, cześć i do usłyszenia.